Patryk, przygotowujecie się do nowego sezonu. Na jakim etapie jesteście teraz przygotowani?
Szybkim. To znaczy nie wiem, na razie no biegałem, znaczy robimy ogólnorozwojowe treningi. Możliwe, że są bardziej siłowe teraz, bynajmniej powinny być, a jakie są, to nie wiem, bo naprawdę dostajemy w kość i jest naprawdę ciężko. Dlatego wydaje mi się, że jesteśmy na etapie siłowym.
Czy takie zespołowe przygotowania są lepsze niż indywidualne? Bo w zeszłym roku każdy na własną rękę przygotował się. Czy to jest lepsze, nie wiem, mobilizujecie się, gdy patrzycie na jak kolega wyciska pompki i ja chcę więcej, jak to wygląda?
Nie, wydaje mi się, znaczy na pewno jest coś w tym, ale integracja jest większa na pewno. Z tamtego roku żadnych, można powiedzieć, chłopaków nie znałem tutaj ze szkółki, ani juniorów, tylko tyle co na zawodach było cześć, cześć. A teraz jest naprawdę więcej śmiechu na sali, pogadamy sobie, tam wymienimy parę zdań, na pewno jest to lepsze. I szybciej nawet czas ucieka na treningu niż samemu.
Odpadł ci z pary Aleksandr Oktajew, teraz będą najprawdopodobniej Kacper albo Adam. Oni są gotowi twoim zdaniem? Bo jeździłeś z nimi w młodzieżowych zawodach, widziałeś, jak jadą. Oni są gotowi do tego, żeby zadebiutować w Speedway Ekstralidze?
Przyszedł na ich czas, myślę, że chłopaki muszą to wykorzystać. No, otworzyła się dla nich jakby brama do składu. Na pewno mają większą motywację i myślę, że muszą to wykorzystać w pełni, bo to może być ich jedna właśnie z szczęśliwszych, może jeden z lepszych sezonów. Akurat może coś zaskoczy w nich i będzie naprawdę dobrze.
Przygotowania fizyczne to jedno, drugie to warsztat. Jak u ciebie ta sprawa wygląda? Tata pewnie dba o wszystkie części, ale czy już powoli jakieś finalizujecie jakieś tematy odnośnie motocykli?
Można powiedzieć, że wszystko już mamy skompletowane od A do Z, począwszy od silników po nowe ramy, części i tym podobne. Można powiedzieć, że tylko czekamy na projekty kewlarów i też w połowie stycznia mam zamiar jechać do jakby szewca, zamówić wszystko, myślę, że będzie wszystko już dobrze. No jeszcze czekamy z malowaniem, bo będę chciał jakieś części pomalować.
Polska Liga wiadomo, jak zagraniczny wygląda ten temat?
Na pewno będę jeździł w Danii, podpisałem niedawno kontrakt również w Czechach i zostaję w tej samej drużynie szwedzkiej. Anglia kiedyś tam.
Czy masz jakieś noworoczne postanowienia? Jakie sobie cele zakładasz na ten rok?
No na pewno lepszy, żeby sezon był przejechany zdrowo, bez kontuzji i oby był troszeczkę lepszy niż poprzedni, czyli tak jak co roku sobie zakładam.
A indywidualnie co chciałbyś osiągnąć?
Lepsze wyniki niż w tamtym roku.